Pogawędki w zoo, odcinek 8. Pies, czyli definicja intuicyjna a formalna. Co to jest pies? Wydawałoby się śmieszne pytanie. Przecież zobaczymy psa i wiemy, że to jest pies. Jeżeli wypowiemy słowo pies, to każdy przywoła z pamięci, wprawdzie z innym kształtem, z innymi zapamiętanymi doświadczeniami, ale z elementem określanym przez niego jako pies. Ale co to jest pies? Konia z rzędem, kto znajdzie definicję lub zdefiniuje pojęcie pies w sposób jednoznaczny, to znaczy taki, żeby nie wiedząc wcześniej, co to jest pies, po zobaczeniu go można było stwierdzić jednoznacznie, że to obiekt, który możemy określić jako pies. Przeprowadzono badania genetyczne w związku z tym i zdefiniowano różne rasy psa pod kątem różnic w DNA. Dokonano również podziału psów ze względu na kształt głowy, typ uszu czy długość sierści, ale dokonano tego badając już obiekty określane jako pies. Przed przystąpieniem do badań wyselekcjonowano bowiem wstępnie takie obiekty. Stwierdzono więc, że to są psy. Określenie, jakie DNA musi mieć organizm, żeby określić go słowem pies, może nastąpić pod warunkiem, że badamy DNA takiego obiektu, czyli psa. Co to jest więc pies? Działa tutaj definicja intuicyjna. Powstaje ona w procesie zdobywania doświadczenia, zarówno w okresie adaptacji, jak i później edukacji. Osoby dłużej funkcjonujące w danej grupie pokazują nam różne typy obiektów i określają pojęciem pies. Powstaje więc w organizmie odruch użycia tego systemu dźwięków w sytuacji wystąpienia, pojawienia się takich elementów lub elementów podobnych. Występowanie zjawiska podobieństwa jest kluczem do zrozumienia funkcjonowania definicji intuicyjnej oraz pojęć abstrakcyjnych, czyli określających więcej niż jeden przedmiot, proces lub zjawisko. Ale o tym, czym jest podobieństwo, w jaki sposób powstaje oraz jakie ma znaczenie dla przemian związanych z powstaniem języka, mowy, cywilizacji, struktur społecznych, w innej pogawędce. Reakcja organizmu, jego systemu sterowania jest w tym zakresie zautomatyzowana. Zakres takiego podobieństwa również nigdy nie jest do końca określony. Powstają często pomyłki, widzimy zwierzę, system sterowania organizmem uznaje je za wystarczająco podobny i łączy poprzez przywołanie w procesie koncentracji z pojęciem pies.
Jednak sprowokowane przez proces koncentracji dokładniejsze skupienie się na zwierzęciu może ujawnić szczegóły jednoznacznie eliminujące go z grupy elementów podobnych, klasyfikującego do użycia tego pojęcia. System sterowania przestaje więc dany obiekt łączyć z pojęciem pies. Ponieważ każdy kształtuje definicje intuicyjne poszczególnych słów w procesie zdobywania swojego indywidualnego doświadczenia, każdy ma swoją niepowtarzalną definicję intuicyjną każdego słowa. Powstają w związku z tym definicje formalne, czyli definicje próbujące określić przy pomocy innych elementów, jakie warunki musi spełnić dany organizm, żeby można go było określić dla przykładu właśnie pojęciem pies. Przykład takiej definicji formalnej z encyklopedii. Pies domowy, Canis familiaris, najstarszy udomowiony przez człowieka ssak mięsożerny. I tyle. Wyjątkowo ogólna i nic nie określająca definicja. Czy na podstawie takiej definicji ktokolwiek mógłby zakwalifikować spotkane zwierzę jako pies? Zakwalifikowałby, mógłby, jeżeli wcześniej posiadałby intuicyjną definicję słowa pies. Ta definicja formalna, będąca jedną z najogólniejszych, czyli zawierająca najmniej warunków, byłaby wtedy zgodna z jego definicją intuicyjną słowa pies oraz pojęciem pies, zawierającym w swoim sensie również wiedzę o historii udomowienia tego gatunku, jak również informację, że psy jedzą mięso. Ale to jest tylko stworzenie definicji formalnej zgodnej z definicjami intuicyjnymi większości ludzi z danej grupy językowej, a nie określająca tak naprawdę, co to jest pies. Dla co po niektórych z mniejszym doświadczeniem w tym zakresie stanowiłaby ta definicja informację o tym, że to pies jest właśnie najstarszym udomowionym przez człowieka ssakiem. Ale to nie o to w definicji formalnej chodzi. Gdybyśmy jednak definicji intuicyjnej słowa pies nie posiadali, to na podstawie takiej definicji formalnej nie bylibyśmy w stanie stwierdzić, czy napotkany organizm możemy określić słowem pies, czy nie. Ten brak jednoznacznej definicji, bo przecież nikt spotkawszy zwierzę nie zobaczy, że jest najstarszym udomowionym ssakiem, ani że jest mięsożerny, Żeby stwierdzić, co to za zwierzę, nie przeszkadza nam w miarę jednoznacznie określać napotkane zwierzę jako psa lub to wykluczyć, ponieważ posiadamy definicję intuicyjną tego słowa. Kiedy powstaje jakieś słowo, musi powstać definicja intuicyjna określająca, z jakim przedmiotem, zjawiskiem lub procesem go połączyć. Definicja intuicyjna wykształca bowiem odruchy, kiedy i w jaki sposób tego słowa będziemy używać. Definicje formalne towarzyszą nam stale od tysięcy lat. Zbliżenie definicji intuicyjnych u osób używających tego słowa w danej grupie następuje właśnie poprzez tworzenie definicji formalnych. Do ich wykreowania używamy receptorów, pokazujemy sobie nawzajem, jakich procesów, przedmiotów lub zjawisk dane słowo dotyczy, jakie tym elementom towarzyszą dźwięki, kolor, faktura, zapach. Używamy również gestów określających kształt, wielkość, sposób wykonywania ruchu oraz definicji intuicyjnych pojęć wcześniej przyswojonych. Definicja formalna w procesie powstawania naturalnej wizji świata zewnętrznego zawsze bowiem ma charakter wyłącznie pomocniczy. Dopiero rozwój struktur społecznych i związanej z nimi nieuświadomionej indoktrynacji społecznej zmienił funkcję definicji formalnych. Rozwój ten bowiem spowodował powstanie słów, a następnie pojęć opartych wyłącznie o definicje formalne. Bez nich istnienie nieuświadomionej oraz następnie uświadomionej indoktrynacji społecznej byłoby niemożliwe. Słowo pies to tylko przykład mający wskazać na fakt istnienia definicji intuicyjnych, pokazać, czym są i jaką pełnią rolę. Mający również wskazać, jak w sumie mało znaczące są definicje formalne w kreowaniu naturalnej wizji świata zewnętrznego oraz dlaczego mogą mieć i mają z kolei podstawowe znaczenie w kreowaniu pojęć wizji fikcyjnego świata pojęć. To właśnie takie pojęcia oparte wyłącznie o definicje formalne, które niewiele definiują, stworzyły wizję fikcyjnego świata pojęć i nieuświadomioną indoktrynację społeczną, będącymi elementem sterującym naszym sposobem myślenia i działania w procesie ewolucyjnych przemian dotyczących cywilizacji i struktur społecznych zachodzących w naszym gatunku. Te przemiany my w swoim zindoktrynowanym już sposobie myślenia określamy jako rozwój, a nasz gatunek jako Homo sapiens.